Hejsan, z tej strony Aldona ze Szkoły Języka Szwedzkiego Dalarna. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem przeziębienia. Choć jesień jest piękną, kolorową porą roku, to wiąże się niestety z tym, że jest to sezon przeziębieniowo-grypowy. I dlatego w dzisiejszym filmie przyjrzymy się słówkom związanym właśnie z przeziębieniami i grypą. Zanim zaczniemy, muszę Wam powiedzieć o jednym fenomenie, który szokuje wszystkich, kiedy się tylko o nim dowiedzą. Otóż chodzi mi o Alvedon. Jest taki żart, że niezależnie od tego, na co chorujesz, co ci dolega, jak ciężko jesteś chory, to lekarz zawsze przepisze ci Alvedon. Alvedon jest to po prostu paracetamol i jest przepisywany na wszystkie możliwe dolegliwości. Nawet jeżeli masz urwaną nogę, to dostaniesz Alvedon. Osobliwe jest to, że na przykład Alvedon w Szwecji bardzo popularny jest w formie tabletki, która zawiera 1 gram paracetamolu, więc jest to bardzo dużo. Więc jeżeli spotkacie się z takim żartem, że masz gorączkę 42 stopnie i już gotujesz się, a dostaniesz Alvedon, to już wiesz dlaczego. Att vara sjuk, być chorym. Att vara förkyld, być przeziębionym. Att smitta, zarażać, zakażać. En smitta, zaraza, zakażenie. Att vara smittad av, być zarażonym przez. Ett recept, recepta. Ett apotek, apteka. En apotekare, aptekarz. Ett läkemedel, lekarstwo. En tablett, tabletka. En hostmedicin, lek na kaszel. Smärtstillande medel, leki przeciwbólowe. Receptfria läkemedel för att sänka febern. Leki bez recepty do obniżenia gorączki. Näsdukar, chusteczki higieniczne. Att ha ont i, boleć, a dosłownie mieć ból w. En smärta, ból. Na przykład bröstsmärta, czyli ból klatki piersiowej. En migrän, migrena. Att nysa, kichać. En feber, gorączka. En förkylning, przeziębienie. Att snuva, mieć katar. Att snyta sig, wydmuchać nos. En hosta, kaszel. Att hosta, kaszleć.
Att svettas, pocić się. En magsjuka, grypa żołądkowa. Att vara blek, być bladym. En influensa, grypa. Ett virus, wirus. Prosit, na zdrowie, kiedy ktoś kichnie. W tym grypowym sezonie życzę Wam dużo zdrowia i na dzisiaj to już wszystko w tym odcinku. Przypominam też o tym, że możecie zapisywać się na jesienne kursy języka szwedzkiego w Dalarna. Wszystkie informacje znajdziecie na stronie www.dalarna.pl. Tam też możecie poznać wszystkich naszych lektorów, którzy uczą Dalarna. Ode mnie to już wszystko. Do zobaczenia już niedługo. Hej då!